Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was jeszcze wszystkich w starym roku. Dzisiaj na tapetę pójdzie Korkowiec. Jest, że tak powiem, to ostatnia chwila, aby ruszyć ten schemacik, gdyż macie w sumie czas do środy, do pierwszej w nocy, żeby tam zrobić to wyzwanie na Froście, aby otrzymać ten schemat. Z tego, co dokładnie pamiętam, ale nie dam sobie głowy uciąć. Z tego, co pamiętam, w zeszłym roku ten schemat dało się zrobić tylko i wyłącznie na fizyka. W tym roku widzę, że już można, że tak powiem, na wszystkie żywioły, więc z automatu poleci wszystko na energię. W zeszłym roku pamiętam, że jeszcze było przed reworkiem w ogóle postaci i ja miałem dwa modyfikatory obrażenia krytycznych, bo on ma tam mało, mało tą szansę i generalnie był w taki sposób zbudowany. Jedno obrażenie odkryta, 30 obrażeń zwykłych. Wiecie, tutaj można generalnie sobie jeszcze zmienić na przykład na szybkość przeładowania, magazynek jest 5 sztuk pojemności, szybkostrzelność czy 6. Czas przeładowania no 4 sekundy, no nie jest, że tak powiem, jakiś tam rewelacyjny. Ja, że tak powiem, mało gram tym schematem, więc nawet nie planuję tutaj nic sobie zmieniać w tym schemacie. Zobaczymy za to, jak to będzie po reworku postaci w tym momencie wyglądało, bo jest w sumie duża zmiana, tak? Duża zmiana jest też taka, że mamy asa przestworzy, który tam jest za księgę kolekcji, bodajże setkę z tego co pamiętam. I dodaje nam 225%. <clears throat> Dawniej się tą postacią także grało pod tą pompę, ewentualnie grało się killerką, no nie, tak samo. Tylko one wtedy miały zupełnie inny układ perków, jeżeli chodzi o samo dobieranie bonusów do pomp, no nie. W tym momencie mamy właśnie zupełnie nowy system. Możemy się bawić, że tak powiem, na kilka różnych sposobów. Ja mam dwa, że tak powiem, modyfikatory. Tam zamiast jednego modyfikatora można sobie dorzucić szybkość przeładowania, nie wiem, pojemność magazynka i możecie zagrać na kilka sposobów. Możecie sobie zagrać na wymiatanie na całego. Możecie sobie zagrać na atak z wyprzedzeniem. Tak samo to będzie działało. Generalnie na atak z wyprzedzeniem nawet bym powiedział, że wystarczyłoby po prostu tutaj tylko i zwyczajnie zmienić i tyle. Ja gram sobie pod napad nostalgii, jest to mój ulubiony w sumie bonus w tym momencie i uważam, że jeden z takich bardziej podstawowych. Szkoda, że nie ma ticketów werbunkowych, żeby sobie każdy mógł wykorzystać tą możliwość zdobycia tych postaci.
Trudno, Epic, że tak powiem, ma w dupie to wszystko. Build jest zbudowany pod skórę jaszczura, siłę jaszczura. Skóra jest wiadomo nasza przeżywajka, żeby był pancerz jak najmocniejszy. Siła jaszczura, żeby tam co sekundę 3% mojego życia dostawać tak samo ekstra bonusy. Po przeładowaniu broni zwiększamy obrażenia o 15% na 5 sekund, to jest załadowany i gotowy. 17% ekstra do pomp, no i jako survivalista jest naszą zwykłą przeżywajką. Jest to taki, że tak powiem, jeden z podstawowych buildów, których można wykorzystać do pomp. Załadowany i gotowy, można to wymienić sobie ewentualnie na jakiś tam ekstra bonus, na coś innego. W przypadku na przykład broni energetycznych można sobie tu nawet to zmienić i to też by spoko w sumie działało. Na obrażenia od energii mają 25% szans na porażenie pobliskich wrogów. Fajnie to będzie działało na grupach, więc czemu nie? Tutaj, że tak powiem, jest bardziej pod pojedyncze, że tak powiem, obiekty i zaraz wam wytłumaczę, znaczy wytłumaczę, dlaczego warto, nie warto go robić. Warto go zrobić, jak nie macie jakichś tam, że tak powiem, specyficznych innych schematów, bo dla mnie osobiście jest grywalny, bo on jest spoko korkowiec, tylko w momencie, kiedy ja na przykład posiadam tygrysią szczękę, nie wiem, ufery, gdzie na przykład posiadam inne schematy, pulsara choćby nawet, wiecie, to są takie pompy top, topki i tak dalej, którymi się do tej pory będzie normalnie grało, to jak dla mnie osobiście wtedy korkowiec po prostu przy tym znika, no nie? Tu mamy, czy tu mamy pulsara tak samo. To wiecie, to jest starszy schemat, który dalej jest grywalny. O, strzelba staccato, strzelba helowa. To są stare, że tak powiem, schemaciki, które, że tak powiem, są dobre, ale zostały już wyparte przez coś nowego. Z drugiej strony, jeżeli nie macie nic, no to ta pompa będzie świetna, więc tak samo nie jest tak jak, że tak powiem, parę lat temu wstecz, że byliśmy utrzymani, że tak powiem, przy jednym, że tak powiem, żywiole, dlatego tak jak mówię, nie dam sobie głowy, że tak powiem, uciąć. Możecie, że tak powiem, napisać, poprawić, ale z tego co pamiętam, on był zatrzymany na fizyku właśnie i dlatego właśnie też u mnie on był na fizyku, ja sobie go zmieniłem dzisiaj specjalnie na energię, bo jednak energia jest bardziej uniwersalna na wszystko. I tak jak mówię, dodatkowo będzie można sobie wrzucić nawet tutaj do łuku miśka w tym momencie tego lubieżnika i wtedy automatycznie będziecie mieli jeszcze łuk, który wam będzie takie AOE robił. Ja mam dwa modyfikatory.
Tak jak mówię, jest kilka możliwości, można sobie dać tutaj pojemność magazynka, albo tutaj dać sobie szybkość przeładowania, albo jakąś szybkostrzelność, czy coś w tym stylu. Nie ma najmniejszego znaczenia. Tutaj jak widzicie, nawet możecie na pierwszym perku dać modyfikator, 3 modyfikator obrażeń krytycznych. Mówię, nie pamiętam, czy tak też było za pierwszym razem. Na pewno z tego, tak jak mówię, ja nie dam sobie głowy uciąć. Pamiętam, że tylko chyba na fizyku on tutaj mógł być, więc w tym momencie jest na pewno zmienione. Przez ten głupi ostatni perk 5 trafień z rzędu zwiększa obrażenia broni dystansowej o 30 na 10 sekund. To jest głupi perk, jeżeli chodzi o pompy. Ale oczywiście, jeżeli ktoś ma taką ochotę, zawsze tutaj za jeden modyfikator możecie sobie wrzucić obrażenia przy trafieniu w głowę. To też będzie ekstra dodatkowo bonus. Tutaj 30 plus tutaj 40. Po tych pięciu trafieniach, po pięciu trafieniach pod rząd. To też podkreślam, że to trzeba pod rząd zrobić, więc dla mnie to jest idiotyczny perk. No ale trudno, tak jest i nic na to nie poradzimy. Teraz nie przedłużając, bo to już troszeczkę się rozgadałem na propos samego schematu. Ładny wygląd ma, bo ma wygląd ładny. Takiego crackshota ma tutaj zrobionego, ładnie wyrzeźbiony jest, ma ładny dźwięk. Więc teraz idziemy na mapkę. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Was to nic nie kosztuje, a mnie to się pozwoli rozwijać i motywuje do dalszej pracy. Z góry Wam za to dziękuję i wracamy w tym momencie do materiału. Dobra, przechodzimy sobie na mapkę 140. Tutaj gram sam, więc wiecie, im więcej osób, tym więcej bonusów, więc więcej, że tak powiem, będziecie zadawać obrażeń. Więcej HP-ków też macie i wtedy większy procent z tego dostajemy. Generalnie, jak widzicie, dlatego mam dwa modyfikatory, bo to jednak brakuje troszeczkę tych 38% tam chyba by było bazowo, tu jest 51%, więc generalnie duża szansa, że się bardzo ładnie, że tak powiem, wszystko zabija. Nie ma najmniejszych problemów, no trzeba troszeczkę być bardziej mobilnym, dlatego właśnie tutaj fala uderzeniowa, mamy osłaniaczy, których jest problem wejść, więc fala osłaniająca, fala uderzeniowa i nam zmiata osłaniaczy i możemy już dalej się bawić. Nie strzelimy niestety w okieneczko, bardzo ciężko jest trafić coś w ogóle. W głowę, no, czy nie, że się nie da, tylko po prostu jest bardzo ciężko. Jak jeszcze tutaj dostaniecie tarczą, to jest w ogóle koniec. Gruchotacz też nie jest jakimś tam problemem większym, no nie? Więc ocencie sobie sami w komentarzu, napiszcie mi, czy będziecie go zdobywać. Bo tak mówię, to jest ostatnie chyba 2 dni wam zostały, bo dzisiaj mamy wtorek, więc do jutra wieczorem macie możliwość zdobycia tego schematu. Czy go będziecie robić, czy nie? Wydaje mi się, że warto jest zrobić, bo to masz każdy schemat jest warto mieć u siebie.
U mnie, że tak powiem, nie będzie grywalny, dlatego że posiadam inne, lepsze pompy. Ale jeżeli ktoś zaczyna i rozpoczyna, polecam gorąco, bo generalnie pompa jest w porządku. Nie jest złą pompą, po prostu ładny ma dźwięk, bardzo przyjemnie się go nim grywa. Więc jak coś, to napiszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam dzisiaj. Cześć, cześć, cześć. Do zobaczenia przy następnym jakimś odcineczku.